Cześć. Sobota dzisiaj, dziewiątego chyba grudnia. Odwilż się robi, ale zobaczcie, śnieg, nie ma śniegu i śnieg. I to na całej długości tam od tego budynku socjalnego tutaj do budynku mieszkalnego. Tu idą w ziemi rury do ogrzewania domu, jak z tego, jak z tej dużej kotłowni grzeje. No i widać, że dobrze grzeje, bo śnieg się topi. <laughs> To jest, mówię, kurczę, taki ten <clears throat> pod ziemią tutaj. Ja to kiedyś to tutaj robiłem, bo były na początku, to tata zrobił stalowe te rury, tylko że to tam później gdzieś już się rozciekło w ziemi. To zrobiłem zwykłe te niebieskie, takie jak do zimnej wody P E, dwa plastiki wełną owinięte to było, później streczem i na wierzch taśmą Densa. Taśma Densa to jest takie w energetyce, kiedyś było używane, tam jeszcze w piwnicy tego mam kilka rolek. Yy, juta, taka taśma z juty, jak kiedyś worki jutowe były i i co? I to było smołą, takim lepikiem, że to ciągle mokre jest, takie jak w energetyce kable do ziemi były owijane, czy jakieś takie te, no ale gdzieś już to chyba też się skończyła ta izolacja. Kot siedzi, zaraz przyleci. Patrzcie, i nie do mnie, tylko prosto do miski. Dobra, kota nakarmię i jedziemy dalej. Kot na żarty. Tutaj tak, żurawik warsztatowy stoi, bo mówię, no muszę uszczelnić jakoś silnik, jeszcze raz ściągnę i ten. I co? I zrobię, no jakoś tam muszę tam, jeszcze nie wiem jak się do tego dobrać, ale zobaczcie, no stoi nieużywana, a tutaj kałuże oleju normalnie się robią na tym. Maty już nawet pościeliłem. Aha, i jest tego.
Roszada i relokacja maszyn. Wiertarka poszła tutaj, bo jak wiecie, coś długi jakiś element, no to i stół, i cały tutaj wrzeciennik po skosie będę mógł od tego, że tutaj tak w tą stronę będzie można coś długiego wiercić. A frezarka, no tylko że ona do ściany bardziej pójdzie. Będzie sobie tutaj tak stać. Będzie to mała frezareczka. Myjkę zostawię, bo to tu z niczym nie koliduje, chyba że też ją będzie trzeba stąd wystawić gdzie indziej i tu wtedy szafkę jakąś na te wszystkie <clears throat> zabawki do frezarki. Tego jeszcze nie zrobiłem, ale yy, no bojowo jestem nastawiony, żeby zrobić nową tą nakrętkę i pinole uruchomić tutaj, ale tak, tokarka, tokarka nadal w rozsypce. Jednak wczoraj byłem koła zębate przywieźć. Scerbate, a tu nie scerbate. Widzicie? To tak samo tu, tu, tutaj, o, tu trzech zębów nie było. Tu jednego nie było. To jest nowe. A to, no w sumie miało jeszcze zęby, ale tu takie rozbite, te dwa. O. No i wałek, wałek też jest nowy, zrobiony cały, bo to jest jednorodny materiał. No i tutaj jednego brakowało, wałek jest zrobiony też taki. To jakoś tam nawęglane, utwardzane. Nie wiem, na tej obróbce takiej cieplej to się nie znam. Ale takie, takie jakieś wyszło coś, że ileś tam, ten pan mi mówi, ile to tam H R C, czy tam czego twardość, jakieś czterdzieści H M materiał chyba taki. No i takie, takie kółeczka, takie kółeczka są. Zobaczymy, teraz to tutaj do kupy poskładać, to po takim czasie ciężka sprawa będzie. Łożyska mam już nakupione, prawie wszystkie, bo tam może tutaj od tej strony gdzieś tutaj któryś, o, tego mi się nie chciało wyciągać, ale tu na ten wałek jakiś taki, to nawet nie wiem gdzie on idzie. Aha, on idzie na wałek pociągowy tutaj. Tu. <clears throat> Że to już takie no najważniejsze to tutaj Tą całą skrzynię biegów poskładać. Ale to yy, wczoraj, piątek, albo w, nie, to w czwartek chyba piec wyłączyłem. Miałem tak zawsze, znaczy jak kotłownia chodziła, to miałem tam w granicach trzynastu stopni. No zobaczcie, piec nie chodzi. Mam dziewięć stopni. Kurczę, nie wiem, czy to tu widać tak. No dziewięć tam i pół. Niby niedużo różnicy, ale już czuć, że to kurde jest ten. Jest zimniej. A to jak kotłownia chodziła całą dobę, na te czterdzieści czy tam trzydzieści osiem stopni było nastawione na sterowniku. Tu mam jeden grzejnik Fawiera takiego, cztery rury. O i tak jak widzicie, u mnie to większość instalacji, co tam później była dorabiana, no to wszystko idzie już tymi P E rurami. Ciśnienie praktycznie to tutaj wiecie, no w takiej instalacji do ogrzewania centralnego nie ma, a to też kupę temperatury wytrzymuje. Wcale się nie robią jakieś bardziej miękkie tam czy co. A to to mówię, no tu trzeba będzie to jeszcze raz jakoś, czekajcie, ściągnę tą tutaj obudowę, gdzie kamerę gdzieś tu, o, może tak będzie, będzie. Teraz ładne wszystko, czyściutkie, rąk nie brudzi. Tu podejrzewam kałużę, no może nie kałuża, ale tam widzicie pod tym wałkiem, pod tym sprzęgłem kłowym olej normalnie, kałuża oleju, że gdzieś stamtąd leci. Yy, teraz to już wiecie, nie problem to ściągnąć dla mnie, znaczy jest problem, bo teraz to już mi się wylęgarnia i podchowalnia na dobre zaczęła, że to czasowe będzie ograniczenie. Wykręcić przewody silnikiem na tym żurawiu odjechać i później no ściągnąć trzeba będzie jakoś to sprzęgło. Nie wiem, mówię, no ale przynajmniej wszystko czyściutkie, gdzie się nie dotknę, o, od wewnątrz. Nie tak jak przedtem, że to wiecie, było zababrane takie, że nie było dojścia w ogóle. A tak to tutaj co? Nic się nie pozmieniało. Te kości, tak jak wkręciłem, ona zablokowana jest tutaj.
O. To jest, ale jeszcze ja mówię, wykręcę i trochę takie faski porobię, bo to ostre jak brzytwa te narożniki, że to mówię, nawet gdzieś tutaj coś ręką sięgając czy co, no to żeby się tutaj nie pokaleczyć za mocno. Idę do ryb teraz patrzeć. Tam na stole mam trochę tych klamotów kupionych już do frezarki, ale to jakiś tam warsztatowy wyścig zbrojeń nagram. Trzymajcie się, cześć. Stroiki się robią. O, a tutaj tak. <coughs> W ogóle to już jest sobota wieczór, na dworze ciemno. Tutaj skończyliśmy solenie. Czekajcie, może latarkę. A dobra, coś tam widać. Tu mamy wysoloną już ikrę. Pierwszy raz. Tu są potokowce. O, a tu wam pokażę te rury, co do domu idą. Ogrzewanie. To takie o czterdziestka tam ta P E rura. No i to później jest tak zrobione, że yy, ten wełna i streczem owinięte, to już zresztą ma sto lat. Kurde. Jest jakaś bardzo taka ta wełna już sklapnięta teraz patrzę, że to by trzeba się pewnie latem pochylić nad tym. No i to tu mam zasilanie, powrót. O, zasilanie, powrót. <clears throat> W domu pompka. I to idzie z tej dużej kotłowni ogrzewanie do domu. A godzinę mamy za dwadzieścia piąta wieczorem. I ciemno na dworze. Tutaj co ja chciałem, kurtkę chciałem ubrać i... Ej, chyba idę już do domu. Teraz kotłownię mam wyłączoną już, bo nie tego. Wiecie, tak koło zera to już nie palę, nie ma tragedii. Tutaj w środku, no pewnie w środku tutaj też mamy zimniej. jedenaście, jedenaście, no to będzie widać jedenaście stopni. Też tu kurczę, nie ten odbija się. jedenaście stopni.
To wiecie, nie jest upał gorąco, ale zawsze jest lepiej jak w takim lodowatym jakimś tym siedzieć i wilgotnym pomieszczeniu. Tu pogasiłem, dobra, idziemy. Tu się wszędzie topi. Mamy plus jeden na termometrze. Dobra, bo to ciemno, albo jeszcze wejdę na warsztat zobaczyć, co tutaj się dzieje. Koła, koła przyszły te do... Yy, przyszły, no byłem odebrać do tokarki te koła zębate i wałek, bo to było, nie wiem, no, czy to pokazywałem, co jeszcze zaświecę. Na razie to to, wiecie, na sucho tak ponawlekałem na wałki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć nowych i ten wałek jest nowy, bo wałek był tutaj, jeden ząb wyleciał na wałku. O, że on też jest <clears throat> zrobiony nowy. No i kwestia wpakować to do maszyny z powrotem. Tylko że teraz to jakoś, jakoś już mi się odechciało tutaj to robić wszystko. Może mnie jeszcze tutaj chęci najdą, to zmontuję to do kupy. Dobrze, że sobie tyle zdjęć narobiłem. Jakieś te filmy z YouTube'a też tam chyba jak rozbierałem jakieś są. To będzie widać, <clears throat> co jak to było poskładane. Obraz jakiś będę miał do wglądu. No bo po takim czasie to czarno to widzę, żeby to za pierwszym razem. Chociaż to, wiecie, no za dużo nie ma możliwości. Znaczy są, no czekajcie, jedna czy dwie możliwości są. Yy, tu te dwa koła. No nie będę ściągać jedną ręką. Jest o jeden ząb, tu jest jeden ząb więcej, tu jest jeden ząb mniej. I tutaj tak samo jest jeden ząb więcej, tu jest ząb mniej. I nie za bardzo widzę ze zdjęć, przynajmniej z tego co na telefonie się tutaj dokopałem do zdjęć, yy, czy to jest większa, mniejsza średnica, czy odwrotnie, tu powinna być większa, a tu mniejsza. I to tak kurde, no tego nie jestem pewien, nie? No bo to jest, mówię, tu było takie jedno podwójne robione, tu, no ale to, no to wiecie, no zupełnie inaczej to wygląda, to też jest źle zrobione.
czterdzieści H M jakiś materiał. Ja się na tym nie znam, no ale takie ponoć <clears throat> powinno być na jakieś koła zębate, czy tam korbowody, inne wały. Zobaczymy. Obym to złożył do kupy, a jak już złożę, to jakoś to będzie działać. Dobra, idę do domu. Cześć, trzymajcie się.